Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jak sami widzicie, pogoda piękna, idealna do rozlewania R S M-u, więc zabieram się dzisiaj za e, dawkę azotową. Oczywiście po tych wszystkich perypetiach z pozwoleniami e, o możliwości wylewania R S M-u po, od piętnastego lutego, także ja już za sobą mam pierwszą dawkę z tego, no zresztą wiecie o tym z poprzednich e, filmów. E, I dzisiaj przy tak ładnej pogodzie postanowiłem, że rozleję, e, rozleję sobie R S M na, e, na rzepak, uzupełnię dawkę azotu i na tym w sumie zakończę całe e, nawożenie azotowe, e, ponieważ już część, e, część azotu poszła, e, dlatego teraz, tak jak e, się powtórzę, e, uzupełnię tylko tą dawkę do e, tej, którą zamierzałem dać, do tej planowanej, e, i no i tyle, tak? Takie najgorsze pole, znaczy najgorsze pod względem ukształtowania oczywiście terenu, jest to najgorsze górzyste, a dzisiaj ładnie mrozek ścisnął, więc y, myślę, że nie powinno być żadnych problemów z podjechaniem, y, zrobieniem kolejn, y, z tego też względu, y, no jadę, jadę, tak. Y, nie, <clears throat> nie spinałem się jakoś, by, by szybko, szybko wstać, tak, ponieważ, y, ponieważ no, pogoda jest jak, jaka jest, mamy godzinę koło, koło ósmej już, a y, mrozek i tak trzyma, i tak trzyma, więc, y, więc tutaj pod tym względem jest, y, jest ok. Podjadę, najpierw będę brał z małego y, baniaczka. Zobaczcie, jak nawet wodę ścisnęło. Zobaczymy, jak to będzie leciało. Wczoraj troszeczkę ruszyliśmy ten R S M. Yy, roz, yy, rozmieszałem go tak i no i dzisiaj myślę, że już powinno być, yy, powinno być ok. No przez jeden dzień nie, nie, nie zastał się tak, jak był na pewno zastany. Yy, no dlatego, dlatego dzisiaj tylko tankujemy i, i ruszamy, ruszamy w pole.
Myślę, że wystarczy. Wyjdę z ciągnika, to wtedy sobie puszczę bardziej powietrze. Niech tutaj, niech tutaj sobie yy, troszkę to odparuje. Mam tutaj rękawiczki, wziąłem do tego R S M-u, ponieważ to strasznie paląca rzecz, rzecz jest. I założę sobie te rękawicki. Otworzyłeś?
Pompy nie dajemy.
No zaraz pompą będziemy lali. Zamknąć trzeba zaworek. <clears throat> Bo nam już wylatuje z tyłu ciecz. O. No i będziemy zalewali. Oczywiście zawsze musi się coś przydarzyć, ale myślę, że pompę przyniesiemy, będzie szybciej. No tak to za wolno będzie leciało. Musimy jednak... <clears throat> Witajcie ponownie. Yy, najgorsze pole zakończone. Tak jak wspominam, najgorsze pod względem ukształtowania terenu. Yy, już zaczęło się troszeczkę mazać, yy, odrywać się, sami widzicie, po opryskiwaczu, ale chcę ten rzepak dokończyć. Yy, także nawożenie w rzepaku będzie już yy, całkowicie zakończone i <clears throat> będzie się kształtowało na poziomie stu, niech ja tylko dobrze powiem, stu osiemdziesięciu sześciu kilo? Jakoś coś koło tego. No, powiedzmy te sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt kilo powinno, powinno być, że tak powiem, <clears throat> podane. Oczywiście jeszcze jakieś, jakieś tam odżyw, w formie odżywki azoty, te parę kilo w sezonie, także do tych stu dziewięćdziesięciu raczej, raczej dobijemy. Jeżdżę dosyć powoli, ponieważ tak jak mówiłem, dopełniam do tej dawki. W holiście było podane pięćdziesiąt sześć kilogramów i tutaj do stu dziewięćdziesięciu, około stu dziewięćdziesięciu dodaję azotu w postaci R S M-u. Jeszcze dokładnie postaram wam się to <clears throat> szybciutko zobrazować. trzysta dziesięć litrów, taki litraż na hektar jest, co daje, co daje nam czterysta dziewięć kilogramów R S M-u, tak? Więc to nie jest mała dawka. I co daje nam sto trzydzieści, sto trzydzieści, no sto trzydzieści jeden kilo bez paru setnych po przecinku, sto trzydzieści jeden kilo, więc yy, plus pięćdziesiąt sześć mamy sto osiemdziesiąt siedem kilo i tak jak mówię, te trzy kilo uda się, trzy kilogramy uda się podać na pewno w postaci jakichkolwiek odżywek, <clears throat> tudzież być może jeszcze ewentualnie R S M na, yy, na zieloną łuszczynę, ale z tym zobaczymy, jak będzie się kształtowała pogoda, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Także teraz nie powiem na sto procent, że będę ten R S M podawał, ale yy, zobaczymy, jak będzie przebiegała pogoda i wtedy, wtedy podejmę decyzję, tak bądź nie. Ewentualnie dopełnię do dawki dwustu kilogramów, jeżeli będzie ten, yy, yy, jak to powiedzieć, jeżeli będzie ten rzepak wart tego, ta wegetacja będzie tak yy, intensywna, czyli deszcza i, i słońce, odpowiednia pogoda, w ten sposób yy, powiem, odpowiednia pogoda i będzie ten rzepak wart tego, by zainwestować jeszcze te dziesięć kilogramów na hektar czystego azotu, podam go w postaci R S M-u yy, temu rzepakowi oraz, inny, na, oraz innym yy, na innych działkach. Jeżeli tylko tak, taka potrzeba będzie, tak zrobię. Na razie planuję zatrzymać na tych stu osiemdziesięciu siedmiu kilogramach i, i zobaczymy, co czas pokaże, tak? Dorzucić zawsze będę mógł.
Tutaj nie ma problemu. Oczywiście granuli już nie będę stosował. Yy, granulą był, był holist i tak jak mówię, rzepak, nie rzepak, tylko przepraszam, R S M i rzepak mamy załatwiony. Yy, tak odbiegając troszeczkę od tematu, widzę, że tutaj yy, jakieś yy, jednoliścienne się pojawiły, więc trzeba będzie raczej poprawkę zrobić. Nie jest tego co prawda dużo, bo, bo tu gdzie są zakryte ładne międzyrzędzia, yy, to nie trzeba nic robić. Ewentualnie pobawię się, pojeżdżę po polu i tutaj gdzie, gdzie wyskoczyły te jednoliścienne, je poprawię. To taki na, tak na marginesie. Yy, podaję ten azot w sumie już teraz, no, no ponieważ ta pogoda, sami widzicie, zimy praktycznie nie było. Dobrze, że yy, ustawa, którą, yy, którą przegłosowano, tak, yy, u, umożliwiła wjazd w pole od piętnastego. Yy, jest to, jest to uważam, że w tym roku plusem yy, i bardzo dobrą decyzją. Yy, no z tego względu, że te rośliny praktycznie w naszym rejonie, nie mówię o całej Polsce, tylko na, na przełomie swojego rejonu, tak, że ta wegetacja praktycznie się nie zatrzymała. Były jakieś tam parę dni po takim, można to nazwać, przymrozk-, z przymrozkami, tak, ale to, to, to nie była, to nie było zatrzymanie wegetacji. Ona w pełni, w pełni cały czas, w pełni cały czas była, więc yy, uważam, że te rośliny troszeczkę przygłodowały. Może to jest nad wyraz, ale, ale warto im dać, bo rzepak jest tak specyficzną rośliną, że jeżeli mu zbraknie azotu, on od razu w pęd będzie strzelał i nawet nie, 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 nie yy, obrócimy się, a on już yy, będzie, będzie powiedzmy pęd ponad ziemią kilka, kilkanaście centymetrów. No niestety to jest taka roślina, gdzie <clears throat> azot musi czekać na rzepak, a nie rzepak na azot. No tak, tak, taki rzepak, roślina ta jest tak skonstruowana, że w ten sposób się broni. Co innego pszenica, ale o pszenicy nie będę tutaj na razie wspominał. Pszenica będzie osobnym odcinkiem, także tutaj nie, na razie tej kwestii nie poruszam. Wracając jeszcze do rzepaku, R S M, czyli roztwór saletrzano-mocznikowy tej formy szybko działającej, <clears throat> azotanowej, jest bardzo, bardzo mało, także ten rzepak nie będzie miał od razu takiego kopa, takiego startu, yy, tylko yy, troszeczkę jakby dostanie, będzie miał tak porcjowany ten, yy, ten azot, yy, z tego względu, yy, że tak jak mówię, tej formy az-, yy, azotanowej jest bardzo mało, mamy większość jest formą amidową i amonową, z tym, że tej amonowej też nie jest, nie jest za dużo. Także tylko pojawi się pogoda, będą sprzyjające warunki, będzie stopniowo ten azot uwalniany i dostępny dla roślin. Z tego co prognozy zapowiadają, ma teraz troszeczkę temperatura się jeszcze podnieść, więc uważam, że będzie, będzie ten azot dostępny dla tych roślin. Nie jest sucho, bo sami widzicie, że no akurat tu nasz teren, mój teren, tu gdzie ja gospodarzę, mamy większość ziem takich gliniastych, tak? Sami widzicie, tutaj już glinka jest, była melioracja robiona, troszeczkę piasku i dalej glina, tam też jest czerwona glina, tu zobaczcie też. Także tak te ziemie nasze wyglądają. No cóż, chyba dobrze, tak? Nawet, nawet sami widzicie, że tutaj gdzieś jeszcze woda zostaje, ponieważ yy, ponieważ było tutaj mokro, ale, ale ta melioracja jest zrobiona, troszeczkę przemarzła ta glinka, no i tak się rozsypała, ale sami widzicie jaka, jak ta ziemia wygląda, więc o wilgoć się tu nie martwię, przemieszczanie azotu też nie, więc powinno być wszystko ok. Czekamy jeszcze tylko oczywiście na deszcz, fajnie jakby on spadł po tym, yy, po tym zabiegu, no i tyle. Mam nadzieję, że to <clears throat> yy, że będzie ok i że ten deszczyk wreszcie, yy, wreszcie jakoś nam się odwdzięczy i popada na te roślinki. Słuchajcie, to chyba tyle, co chciałem powiedzieć w dzisiejszym odcinku. Yy, oczywiście sezon wyruszył, więc tych, yy, tych filmów teraz na kanale będzie dużo, dużo więcej, yy, na które już dzisiaj serdecznie zapraszam. Yy, cykl przygotowań oczywiście jeszcze, jeszcze, jeszcze będzie trwał. Mamy groch do, do zrobienia, do przygotowania, mamy jęczmień do przygotowania, także tego, yy, tego materiału będzie, a i oczywiście poradnik, czyli rzepak plus, plus groch, ewentualnie rośliny jare też się na kanale pojawi, na które już dzisiaj zapraszam. Yy, a tymczasem to wszystko w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, cześć!